Dobry wieczór, kochani, witamy Was na kanale Cudeńka dla Domu i chcielibyśmy Was dzisiaj zaprosić na naszą sprzedaż e, takich cudeniek, które tutaj właśnie mamy na stole. Ym, więc tak, e, zapraszam pierw do licytacji tej oto karafki z czterema takimi, że tak powiem, kieliszkami i karaweczka jest szklana. O, puk, puk, żebym jej nie stłukł. Jest szklana. Pojemność karafki to jest litr trzysta mililitrów. Kubeczki mają do samego czubatego prawie sto dziewięćdziesiąt mililitrów do, do pełna. E, karafka ma jakąś tutaj, że tak, gdzie to było? Ma, ma karafka tą e, jakąś tutaj metkę. E, nie, że to nie chcę palcem pokazywać. W ten, nie mam pojęcia. Próbowaliśmy znaleźć, co to jest w ogóle. No, nie udało nam się tego znaleźć w ogóle. No jest bardzo ładna.
Fioletowa?
Fioletowa karaweczka. E, więc tak, e, karawka będzie w licytacji, czyli proszę wpisywać w komentarzach karawka pięćdziesiąt. Przebijamy o pięć złotych. Licytacja będzie trwała do niedzieli godziny osiemnastej. Potem po prostu yy, kto wygra, no, będzie posiadaczem o takiej fajnej karafki. No jest naprawdę bardzo ładna, niespotykana. Podejrzewam, że chyba nie jest nawet z Niemczech, ale aczkolwiek nie chodzi o to. Dobrze, czyli tak, karafkę sobie odstawimy i pokażemy Wam kolejną rzecz, yy, która będzie, ale już nie w licytacji, tylko po prostu kto w komentarzach wpisze pierwszy tą rzecz, ta osoba po prostu tą rzecz może, tą rzecz kupuje. I licytacja, tak jak powiedziałem, jest tylko karafki, ta jedna, a resztę rzeczy będzie można po prostu bezpośrednio kupić. Yy, od razu może też powiem, jeżeli chodzi o kupno, wiadomo, bo my mieszkamy w Niemczech, wysyłka jest z Niemczech, ale jest możliwość u nas otwartej paczki i będzie można parę rzeczy sobie w tą paczuszkę dorzucić. My wtedy <clears throat> wysyłamy to jako jedno. Tak, mała paczka, dwie, trzy średnie rzeczy kosztuje czterdzieści dziewięć złotych. No jest to dużo, ale weźmiemy pod uwagę to, że jeżeli po prostu zbierzemy więcej tych paczek, my po prostu je dojeżdżamy do granicy, bo nie mamy daleko i wysyłamy to pocztą polską, czy tam w jakiś taki sposób paczkomatem i wtedy będzie na pewno dużo taniej, nie? Paczka średnia kosztuje osiemdziesiąt złotych, jakieś sześć siedem rzeczy można zapakować w nią.
Wiadomo, pakowanie będzie wszystko ładne w folię, nie w papiery. Jedziemy. Pierwsza rzecz, pierwsze trio. Trio Tirschenreutha. Jeśli źle wymawiam, wymawiam, przepraszam, uczymy się, <laughs> ale yy, chciałbym zaprezentować. Jest bardzo ładne, w stanie, yy, można powiedzieć, perfekcyjnym. Nie ma yy, zarysowań. Ładnie widać?
Mhm.
Dobra. Nie ma żadnych zarysowań, pęknięć i w ogóle. Naprawdę w stanie, no super. Mam nadzieję, że to też dobrze będzie widać.
Bardzo dobrym.
Dobra, pokażę jeszcze ten mały talerzyk. Cyk. <clears throat> I tu oto taki tutaj większy talerzyk. Cyk, nie? No, więc tak, trio można wpisy, yy, wpisywać w komentarzach. Yy, trio Tirschenreutha czterdzieści złotych. Oczywiście w opisie będzie wszystko opisane, co, jak napisać dokładnie, bo wiadomo, to słowo niemieckie Tirschenreutha no jest ciężkie w wymówieniu i tak <laughs> więc w napisaniu nawet. Ale wszystko będzie w opisie, jak to napisać dokładnie w, w komentarzach po prostu. No, więc tak się prezentuje. Jest bardzo ładny, jak ktoś lubi takie kwiatki.
Kto pisze, ten lepszy.
Dobra. Dokładnie. Dobrze, odstawiamy trio i lecimy dalej. Mamy tutaj takiego ładnego, fajnego, pięknego łabędzia. Łabędzik jest kryształowy. Łabędzik jest kryształowy. Ok. Ładnie było widać. Dobra, zmierzymy łabądka. Długość łabądka siedemnaście centymetrów. Wysokość tego oto tutaj zawodnika dwanaście centymetrów. No, łabądek będziemy wpisywać. Łabądek pięćdziesiąt złotych. Ale ceny, jeśli zapomnę jakąś cenę powiedzieć, to w opisie będą wszystkie ceny podane. Dobra, odstawiamy tego pięknisia. No jest piękny naprawdę. Ok. <laughs> I jedziemy dalej. <clears throat> Teraz zaprezentujemy Wam, kochani, taki ładny talerz. Jakaś kolekcja z tymi kwiatkami. Mamy tych talerzyków jeszcze więcej. E, bardzo, no piękny stan, naprawdę, no cacuszko. Jest tutaj coś takiego, to jest jakaś seria Rosenthala, tu na samutkim dole, no, znowu palcem pokazuję, <laughs> na samutkim dole jest ładnie opisane, że to jest Rosenthal. Dobra. Jest, to jest talerzyk ścienny, można go zawiesić naprawdę, nie?
Postawić, zawiesić.
Po, no, dokładnie. Talerzyk piękny. Talerzyk będzie po prostu Rosenthal sześćdziesiąt. O, dobra. Talerzyk jest pokazany. To lecimy następny. Tu mamy świecznik. Świecznik. Świecznik jest też y, o, kryształowy.
Kryształ.
No, świeczniczek mały, może znajdzie swojego pana. Aczkolwiek świecznik ma szesnaście centymetrów, albo panią oczywiście.
Albo panią.
Dobra, świeczniczek tak wygląda, jest naprawdę w stanie idealnym. Mhm, dobra, pięknie. Świecznikowi podziękujemy i zapraszamy taką miodową miskę z talerzyczkami.
Tych talerzyczków jest pięć. Misa jest bardzo ładna. Gdzieś tam może się zdarzyć, że ma jakąś malutką ryseczkę, ale nie jest nigdzie uszkodzona, nie jest nigdzie obtłuczona, czy tam nie jest pęk-, pęknięta, uszczerbiona.
Uszczerbiona.
No nie, naprawdę jest bardzo ładna. Misa ma dwadzieścia jeden i pół centymetra. Dobrze. A ta głębokość to jest jakieś sześć siedem centymetrów. Do tego są takie piękne talerzyczki. O, za chwilę będzie uszczerbiona i no, <laughs> delikatnie.
Delikatnie.
Cyk, cyk i piękne talerzyki. No, fajne. Nie wiem na co, na jakąś sałatkę <laughs> czy coś i tak dalej.
Kawałek ciasta.
No ciasto chcesz tu kłaść w to? No nie. <laughs> Gdzie? Ale na jakąś, no, no po prostu nie wiem, nawet może sobie stać w witrynie. No są osoby, które naprawdę lubią takie rzeczy i tyle, nie? No, tak więc, yy, yy, no, tak więc tak samo. Będziemy po prostu wpisywać miseczka, yy, z talerzykami pięćdziesiąt pięć złotych. No, wszystko, tak jak mówię, będzie ładnie opisane w opisie filmu i kto pierwszy, ten lepszy. Dobra, podziękujemy miseczce i zaprosimy teraz na kolejną rzecz. Jest to taki mały dzbanuszek, dzbanuszek litrowy. Mam powiedział, że jest stary, jest dzbanek Bawaria, ale raczej wątpię, że był zbyt dużo używany, bo naprawdę w środku wygląda, jakby nie był używany. Jeżeli są jakieś ślady, to tylko moje pa-, od, od moich palców. Ale tak więc, yy, okej, o, i mamy tak Bawaria, dzbanuszek, dzbanuszek czy kaneczka, wpisze, wpiszemy dzbanek, po prostu czterdzieści złotych.
Mhm.
No dobrze, tak wygląda. Ma takie kwiatki. Nie mam pojęcia, czy to jest zdobione ręcznie. Być może tak. Jest to tak, e, w dotyku, jakby było bardziej na wierzchu. Nie wiem, nie znam się za bardzo. W każdym razie dzbanuszek jest bardzo fajny i może zagościć na jakimś stole dla herbaty i do kawy. Okej, <laughs> dobrze. To teraz jedziemy z następną rzeczą. Jest to talerzyk z serii Aladdin Rosenthala w stanie idealnym. Ok. I talerzyk też można powiesić na ścianę. Jest to motyw drugi. Nie wiem już, ile było tych w kolekcji tych talerzyków, ale cała masa. Też tych talerzyków mamy mnóstwo. Aczkolwiek tego jednego chcemy Wam tutaj dzisiaj zaprezentować i sprzedać. Dobra. Talerzyk będzie po prostu wpisany jako talerzyk yy, sześćdziesiąt złotych. Dobra. Dziękujemy talerzykowi. Teraz mamy taką dużą misę kryształową. Kryształowa misa, bez żadnych uszczerbków. Jest po prostu mega, mega ciężka, kryształowa.
Proszę zobaczyć z tyłu, jaki jest piękny kwiatek po prostu.
Cudne.
No, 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 no cudeńko. <laughs> Dokładnie cudeńko.
Cudne.
No jest, no mega po prostu.
I te falbanki też śliczne w kółko.
No po prostu te, bo te po prostu no,
Te boczki. Jak kwiatuszek.
no dokładnie, tak. I tu też będzie wpisane misa kryształowa sześćdziesiąt złotych. O, żeby za chwilę się nie stłukł.
Ja.
Dobra, okej. Dziękujemy. Mamy teraz kolejną rzecz. Taki mały dzbanuszek. Mhm. Jest to dzbanuszek ręcznie malowany. Jest to prawdziwy kobalt. Nie wiem, czy mam dobrą stroną to, czy nie.
Dobrą.
Dobrą stroną mam. I prawdziwy kobalt i to jest nawet, jest nawet pokryty dwudziestoczterokaratowym złotem. I sygnaturka Reichenbach. No, wazonik mega fajny, mega ładny. Wazonik ma wysokość jedenaście centymetrów i szerokość siedem. Dobrze, za wazonik kobaltowy, z tym, że jest pokryty tym złotem, dlatego wazonik wpisujemy kobalt sześćdziesiąt złotych. No, okej. Yy, dobra, to teraz pojedziemy jeszcze kolejną rzecz. Jest to też karaweczka. Bardzo ładna karawka. Oczywiście karawka kryształowa z takimi kwiatkami. Nie wiem, może tak będzie lepiej po moją ręką widać.
Z winogronem?
Kwia- jakieś winogrono, coś takiego.
Z winogronem.
Tu chyba tak samo.
Mhm.
Od spodu karaweczka ma jakieś czterysta mililitrów, pełna, nie ma żadnych uszczerbień, ubytków na szkle. Może służyć jako na, do oliwki, do jakiegoś sosu vinaigrette, coś takiego właśnie, nie? Yy, karaweczka jest wysoka na osiemnaście, dziewiętnaście centymetrów. Dobra, i, za, i karaweczka wpisujemy mm, karawka kryształowa sześćdziesiąt złotych. Dobra, to karawce teraz dziękujemy i mamy dla Was jeszcze jedną rzecz. Jest to dzban, dzbanek albo dzbanek na kwiaty, coś takiego raczej. Wysokość tego pięknisia to dwadzieścia trzy centymetry, szerokość u góry jedenaście centymetrów. Jest to ręcznie malowane. <clears throat> Jest to tutaj sygnaturka Royal i Handarbeit chyba jest wpisane, że ręcznie właśnie robione, malowane i prawdziwy kobalt. K P N, czyli po prostu jak to było z tym K P N, że to jest stara niemiecka, stara niemiecka porcelana, berlińska.
Tak.
Yy, tak. Yy, porcelana antyczna, antyczna, dokładnie.
Antyczna, antyczna.
Nie? No jest bardzo ładny, śliczny, w środeczku tak samo. Nie ma żadnych otarć na nim.
Nie ma uszkodzeń.
Nie ma uszkodzeń. Piękny, yy, no, czyli yy, też wpiszemy przy, przy, przykładowo dzbanek siedemdziesiąt złotych. Dobra, to więc dzbanuszkowi dziękujemy i mamy już ostatnią rzecz. Jest to też trio. Trio, takie jakby chińskie, tak ala chińskie jakby wyglądało. Jest bardzo ładne. Hmm. <clears throat> No, dokładnie. To jest trio Bawaria. Nie wiem dalej, nie mogę rozczytać tego. Jeżeli ktoś z Was może wiedziałby tą sygnaturkę, czy to coś tam więcej znaczy, czy co, jak. No, jest napisane Bawaria, ale po prostu nie wiemy co tak, bo Bawaria ma różne te sygnatury. W każdym razie, jeśli ktoś coś doradzi, napisze, będziemy bardzo wdzięczni za jakąś pomoc, odpowiedź i tak dalej, nie? Trio bardzo ładne. Filiżaneczka, od razu powiem, że filiżaneczka jest tutaj delikatnie przetarta na rączce. No i za filiżaneczkę po prostu wpiszy, wpisujemy trio Bawaria czterdzieści złotych. No, to by było wszystko, kochani. W każdym razie, yy, tak jak mówiłem, karaweczka jest duża karawka z tymi czterema yy, kieliszeczkami. Jest na licytację do niedzieli. Można przebijać o pięć złotych. Resztę rzeczy, kto pierwszy, ten lepszy. Zapraszamy do opisu. Chcielibyśmy jeszcze podziękować wszystkim nowym subskrybentom i starym, że jesteście. Dziękujemy za tyle subskrypcji w ostatnich dniach, za te komentarze pozytywne, za te wszystkie polubienia. No jest to dla nas bardzo ważne, ponieważ w ten sposób rozwija się nasz kanał, to też nas motywuje, możemy po prostu, yy, możemy, chcemy bardziej w to wszystko brnąć i robić takie fajne rzeczy, takie rzeczy, które po prostu lubimy, nie? Dzisiejsze czasy są takie, że człowiek po prostu, a muszę to, to, niektórzy muszą iść do pracy, bo muszą, a niektórzy ludzie chcą robić coś innego i rozwijać się. Dobra, nie rozgaduję się. To by było wszystko. Dziękuję serdecznie. Zapraszam nowych widzów także do subskrypcji. Koniecznie te łapki w górę. To naprawdę pomaga.
Łapka w górę!
Łapka w górę i jakiś komentarz. Może być króciutki, ale byleby to był komentarz. Jeżeli ktoś ma jakieś pytania, piszcie śmiało do yy, w komentarzach. Na każde będzie zawsze odpowiedź. Dobra, dziękuję serdecznie. Zapraszam do zabawy i do następnego razu.
Pa!
Pa!